Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
Byś podsumował ten swój pojedynek?
Wygrana to jest najważniejsze.
E, jak, jak go pamiętasz, jak przebiegał, bo trochę się zirytowałeś chyba w trakcie tego pojedynku.
No wszystko pamiętam, no przecież nie, nie leżałem na dechach, <laughs> byłem przytomny cały czas, skoncentrowany w pewnym momencie, w pewnym momencie rozluźniony. Pierwsza runda według planu, wszystko tak jak miało iść. Pracowała fajnie lewa, lewa noga i fajnie sobie dystansowałem na nogę, przepuszczałem te ciosy, biłem ciosy na dół, trafiłem chyba pierwszym od razu prawym, zauważyłem to. Później, później gdzieś tam dostałem z baniaka, no trudno, taki jest boks, wiadomo, no później trochę tam yy, trochę się wplatało w to wszystko zamieszania. Jeden knockout, drugi knockout, próba ściągnięcia mi spodenek, wypluwanie szczenek i tak dalej.
No właśnie, nie było złej krwi przed walką, ale w czasie walki chyba trochę tej złej krwi było i myślałem, że na końcu sobie nie podacie ręki nawet, bo...
Nie no, szacunek do rywala jest cały czas. Był, jest tak, no respektu nie czułem, tak, ale szacunek jest. No, no wiadomo, ja chcę wchodzić do ringu i chcę wygrywać, to nie mogę się bać za zawodnika, czy nie wiem, za każdym razem go przepraszać za, za, za jakiś faul, czy mieć pretensje i nie rób tak, nie rób tak, dlaczego tak zrobiłeś, tak? No to, to jest boks, wchodzimy się bijemy.
Mhm. E, czułeś taki moment, w którym on już wymeldował się z walki, w którym uznałeś, że, że ta walka zakończy się przed czasem?
Za każdym razem, no już w pierwszej rundzie jak trafiłem prawy, prawy na dół, to, to trener się zapytał mnie się, czemu, czemu nie, nie poszedłem dalej za ciosem, tylko dałem, dałem mu odpocząć, oddechnąć. Za każdym razem jak wypluwał szczękę, no czemu on wypluwał szczękę? Bo wyłapał lewego sierpa, no i, i czy tam dostał na wątrobę i zamiast być liczonym, to lepiej wy, wypluć raz, drugi. On pewnie jeszcze raz by wypluł, dostałby ostrzeżenie, no ale, ale to tylko jeden punkt by został odjęty, a nie ten. No jak ściąganie spodenek to też to było irytujące, ale muszę nad tym panować, tak, nie mogę się dać wyprowadzać z równowagi.
Czy po takich walkach czujesz, że wzrasta twoja pewność siebie, że wzrasta do tego poziomu, którą miałeś przed przegraną?
Moja pewność cały czas była taka sama przed przegraną, po przegranej, tylko kwestia, kwestia możliwości.
Ale wiesz, wiara w to, że twoja szczęka jest na miejscu, że twój cios jest dalej taki mocny, takie chyba walki ci pomagają w to, żeby...
No ale nikt nie ma szczęki z betonu, każdy, każdy, każdy może, każdy każdego może znokautować, tak, to, to trafiasz, no dostajesz na punkt, nie, czy to ważysz siedemdziesiąt kilo, czy dziewięćdziesiąt kilo, no my boksujemy w wadze super średniej, no to każdy z nas waży na, na co dzień po grubo ponad osiemdziesiąt kilo, to to nie jest tak, że, że my boksujemy w wadze czterdzieści kilo, a to nawet czterdzieści kilo to jest taka dynamika, tak, taka szybkość, punkt i nie ma odpornych na cios, są źle trafieni po prostu.
żeby... No właśnie, to on cię musiał źle trafić, bo kilka razy cię trafił, to na pewno, no nie? Spod ringu było widać, że w tych wymianach byłeś trafiony.
No tak, gdzieś tam na, na krtań dostałem, ani razu nie dostałem typowo, nie wiem, na czubek brody, żeby, żeby mi nogi się zachwiały, czy, czy gdzieś na bębenek, na, żeby na błędnik, czy gdzieś tam dostawałem na skroń, na e, krtań, gdzieś dostałem może na szczękę czy na czoło, ale to, to, to takie były ciosy, które, które no nie robiły na mnie wrażenia.
Czyli nie czułeś jego ciosu, nie był tak mocno bijący, jak było zapowiadane. No dobra, to powiedz, jaką byś sobie wystawił ocenę za tę walkę?
No wygrałem, więc nie mogę sobie dać w jakiej skali.
jeden do dziesięciu.
No za wygraną to tą jedynkę, nie? I za pierwszą rundę jeden punkt, to może dwa punkty.
<laughs> Co powiedział ci trener? Bo chyba był momentami niezadowolony mimo tej wygranej.
Po pierwszej rundzie był bardzo zadowolony. Później zaczęły się z rundy na rundę coraz większe zjebki. Czemu, czemu daję mu odpocząć, czemu ja go trafię, to nie idę do przodu. I czemu, czemu zrobiłem coś, czego miałem nie robić, czyli, czyli bijąc lewy na wątrobę, chciałem uderzyć z prawej ręki i się otworzyłem. Jak miałem mieć ją przyklejoną, tak jak miałem na sparingach, tak miałem w pierwszej rundzie.
Wychodziłeś do walki, uśmiech od ucha do ucha. To jest takie miejsce, w którym czujesz, że żyjesz?
Nie, no, no tak, no tak jak powiedziałem to wczoraj dla kogoś z wywiadu, że wraca stary dobry Robert, no cieszę się tym, znowu się cieszę boksem, treningiem, tak, sprawia mi radość to, że sobie tak poukładałem, tak sobie poukładałem, czy to życie prywatne, czy, czy czas, czy w głowie przede wszystkim. No mnie sprawia radość to, że gotuję sobie ryż i jem ryż, nawet jak mam ochotę bez przypraw, to z przyprawami. Jak mam ciągnięcie coś do, do, do czegoś słodkiego, to sobie ryż robię z, z słodką papryką, tak? Jeżeli do ostrego, to z chili. I Marcin Gandek, Jakub Chycki, Grzegorz Krawczyk robią kawał dobrej roboty.
Dobra, to jeszcze ostatnie słowa do kibiców. Co byś im przekazał i co dalej z Robertem Parzęczewskim?
Dziękuję za mega wsparcie, za doping, mimo tego, że jesteście kibicami, większość z was jest kibicami Tomka Nowickiego, fajnie, że nie wyszliście po jego walce, tylko zostaliście do końca. Było to bardzo miłe dla mnie, mam nadzieję, że was też uszczęśliwiłem. I co, tydzień przerwy, odpoczynek i wracam do ciężkiej roboty.
Gratulacje.
Dziękuję.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.